Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem piwo lokalne, jak dla mnie, rzut beretem za rzekę z Newcastle. Full Circle Brew Corporation i Stardust Hazy Pale 5,2% alkoholu. Plato jest tylko 12,38. Okej. Coś jeszcze tu ciekawego napisali, czy już nic? Zawiera jęczmień i owies. No i to wszystko. Przejdźmy do piwa. Jasne, zamglone. To przez to, że jest takie zamglone, wygląda na bardziej pomarańczowe. Piana tworzy się i owszem, ale momentalnie opada. Została tylko obrączka tutaj na szkle i tyle. Aromat jest fantastyczny. To jest mieszanka owoców egzotycznych i trochę cytrusów. Po pierwsze brzoskwinia, później mango i gdzieś spod spodu wychodzą pomarańcze. Interesująco, ciekawie, bardzo fajnie. Taki, wiecie, rzeczywiście mocny, fajny aromat. Okej, dobra, wasze zdrowie. <clears throat> No już w smaku nie jest aż tak ekstra. No niestety, <clears throat> smaki są zdecydowanie stonowane. Ciało jest dużo lżejsze niż myślałem. No to ciągle jest taki medium, prawda? Ale no myślałem, że będzie bardziej bogate. Nie ma soczystości jako takiej. Są te elementy egzotycznych owoców, nieco cytrusów, ale takie jakby rozwodnione były.
To jest takie piwo sprawiające wrażenie lekkiego do popijania. Ono fajnie będzie współdziałało ze wszystkim, co będziecie jeść. Nie będzie Wam za bardzo przeszkadzać. Jest leciutka goryczka. To jest taka lekko grejpfrutowa. Jest całkiem przyjemnie. Naprawdę świetnie się dopije. No ale mam takie poczucie rozczarowania po aromacie. Aromat świetny. Dużo owoców, dużo aromatu. Naprawdę. A w smaku przeciętnie. Nie mówię, że to jest złe piwo. Nie. Ono jest fajne, przyjemne. Ale ten kontrast między aromatem a smakami no jest dosyć duży i macie taki niedosyt. Jest to takie zwykłe, codzienne pale ale do grilla, do oglądania czegoś. No takie bardziej sesyjne, pomimo tego 5,2. Także troszkę się rozczarowałem, co nie znaczy, że piwo jest złe. Po prostu jak sobie powąchałem, to mówię tak, będzie miodzik, będzie dobre. A tu nie. Jest dobrze, ale nie aż tak. <laughs> No wiecie, jak to jest, nie? Także piwo jest przyjemne, ale aromat dawał większe, no, większe progi. Także nie wiem, czy to tak miało być, ale no nie wiem, czy bym kupił drugi raz. Po co się jeszcze raz rozczarować? Mimo wszystko to piwo jest ok. Nie mówię, że nie. Mówię, jak jest. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Tak jak w miarę podoba mi się to piwo. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. No a przez to nie opuścicie żadnej nowej, ale degustacji. Przekażcie ten film swoim znajomym. No i jeśli chcielibyście wspomóc ten kanał troszkę bardziej, możecie wysłać mi wirtualną kawę. Link jest w opisie filmu. Wasze zdrowie. Cheers.